Wyobraź sobie pralkę Whirlpool stworzoną dla ciebie. Duże, szeroko otwierające się drzwi, moc możliwości, wśród nich delikatne programy do prania wełny i jedwabiu. Żadnych problemów z wyjęciem prania. Oto nowa pralka Whirlpool.
Whirlpool. Nowa jakość życia.
Kiedy zapowiada się ciężki dzień, warto przynieść do szkoły nie tylko poprawione zeszyty. Moje dzieci są bardzo żywe, a ja zawsze muszę mieć równie dużo energii. W tym właśnie pomaga mi Mars.
Pyszny baton Mars ma w sobie odżywcze mleko, glukozę, która da ci energię, złocisty karmel i gęstą czekoladę.
Dlatego Mars pozwala mi pójść nawet na dodatkową lekcję.
Mars krzepi. Teraz kupisz baton Mars po promocyjnej cenie. Tylko dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ale to już ostatni dzwonek. Mars. Jeszcze za grosze.
Maxwell House. Nieprzebrane bogactwo smaku kawy, palonej z najszlachetniejszych ziaren na świecie. Poczuj to bogactwo. Zasmakuj w bogactwie. Maxwell House. Najbogatszy smak kawy na świecie.
Nowa generacja pralek Zanussi Jet System. Zanussi. Przyszłość znalazła swój dom.
No i jak?
Świetnie, byłam cała w nerwach, ale dostałam tę pracę.
Duży stres, co?
Jasne, ale mój dezodorant antyperspiracyjny Sekret daje mi pewność siebie. Dzięki niemu się nie spociłam.
To będę go też używał.
Nie, jest tylko dla kobiet.
P H potu kobiety może być inne niż u mężczyzny. Sekret współgra z kobiecym P H i zapewnia dużo lepszą ochronę przed poceniem się i przykrym zapachem niż jakikolwiek zwykły dezodorant.
Świetnie sobie radzisz.
Mogę być cała w nerwach, ale spocona nigdy.
Kobiecy sekret. Tak skutecznej ochrony mężczyźni mogą ci tylko zazdrościć.
Bądź naturalny! Fortuna, natura, sok naturalny! Fortuna, natura.
Fortuna owocem się toczy.
Dzieci zużywają codziennie ogromną ilość energii. Dlatego Danone piecze dla nich ciasteczka Prince. Są bogate w ziarna zbóż i pyszną czekoladę. Dodają sił i radości życia. Ciasteczka Prince. Daj coś dobrego, daj Danone.
W tym sezonie modne będą jedwabie, wełna, bawełna. Tak delikatne tkaniny nie powinny być prane w proszkach używanych na co dzień. Dlatego miesięcznik Pani poleca Perłę.
Perła jest wyjątkowo delikatna, ponieważ tylko perła zawiera lanolinę, która pielęgnuje tkaniny podczas prania.
Nawet po wielu praniach w Perle wszystkie ubrania będą wyglądać jak nowe.
Tylko perła z lanoliną doskonale pierze i chroni delikatne tkaniny.
Gdy poczujesz Kelly, po prostu pokaż to. Gdy poczujesz Kelly, po prostu zdobądź to. Żeby świat twój nabrał barw, poznaj ten chrupiący smak. Czujesz się Kelly, zrób tak.
Kelly to lekko chrupiąca fistaszkowa zabawa.
Piknik o dwadzieścia pięć procent większy. Za tę samą cenę.
To, co jemy, wpływa na nasze samopoczucie. Dlatego właśnie ciasteczka Danone są nie tylko pyszne, ale i odżywcze. Pieczemy je z ziaren zbóż i tylko tych składników, które z każdym dniem dodają zdrowia i życiowej energii. Ciasteczka Danone. Daj coś dobrego, daj Danone.
Trudno uwierzyć, że najszczuplejsze kobiety słodzą najwięcej. Trudno uwierzyć, że można słodzić, nie używając cukru. Ale taki właśnie jest Sweetex. Cudownie słodki i zawiera dziesięć razy mniej kalorii niż cukier. Od dzisiaj Sweetex. Słodka wolność od kalorii.
Mmm, chrupiące.
Pikantne i słone z cebulą.
Z serem.
I z makiem. Mm.
Tuk. Krakersy z charakterkiem.
Teraz kobiety mogą odkryć coś zupełnie nowego. Golenie na kobiecy sposób. Lady Protector. Tak delikatny, ponieważ jego ostrze umieszczono za specjalną osłoną. Dzięki niej gwarantuje wyjątkowo bezpieczne golenie. Delikatne, dokładne. Emancypacja golenia. Lady Protector firmy Wilkinson.
Dbamy o to, aby soki Cash były najlepsze. Dlatego przez wiele lat nasi badacze szukali najsmaczniejszych owoców po całym świecie. Próbowali różnych owoców, poznali tysiące smaków i szukali dalej. Pewnego dnia dostrzegli niebo czystsze niż gdziekolwiek. Zachwycił ich doskonały smak owoców. Właśnie tym owocom soki Cash zawdzięczają swój wyszukany smak. Soki Cash. Wyszukany smak.
Mmm, chrupiące.
Pikantne i słone. Z cebulą.
Z serem.
I z makiem. Mm. Tuk. Krakersy z charakterkiem.
Na całym świecie są ludzie, dla których największą pasją jest kawa. Dlatego zawsze poszukujemy najwyższej jakości. Wybieramy najlepsze ziarna, by po ich starannym paleniu stworzyć perfekcyjną kawę. Wykwintną i bardzo aromatyczną Tchibo Exclusive. Dziel z nami tę pasję. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Pomyśl o nęce, ojcze. Tylko ty masz doświadczenie. Ale nie mam siły. Ty to zrobisz. Więcej wiary. Podnieś miecz przeciwko nienawiści i pomyśl, że wiara przenosi góry.
Moja cera to piegi, piegi i jeszcze raz piegi. I duża wrażliwość. A mydła pogarszają ten stan. Dove. Już samo słowo ma w sobie taką miękkość. Odczułam to na własnej skórze.
Dove myje i jednocześnie nawilża, żeby skóra była gładsza po siedmiu dniach.
Po tygodniu miałam cerę jakby odmłodzoną, lśniącą, bez żadnych podrażnień. Poczułam się tak jakoś super zadbana.
Dove nie wysusza skóry jak mydło. Poczuj różnicę po siedmiu dniach.
Tetley przedstawia nowy sposób parzenia herbaty. Torebki nie kapki, drawstring. Wystarczy pociągnąć za sznureczki, aby wydobyć cały aromat. Tetley Drawstring. Cały aromat. Co do kropelki.
Serek homogenizowany Danone jest delikatny i gładki. Tak gładki, że chciałoby się narysować na nim coś miłego dla mamy. Teraz serek Danone ma dwa nowe smaki. Owoców leśnych i owoców egzotycznych. Serek homogenizowany Danone tak gładki, że można na nim rysować.
Moja moda to Brillance. Pełen wyrazu odcień włosów. Świetne, trwałe kolory, a ponadto skuteczna ochrona moich włosów. Polycolor Brillance z pielęgnacyjnym kompleksem proteinowym.
Polycolor Brillance, najpiękniejsze kolory mody.
Najpiękniejsze kolory na wiosnę. Tylko teraz za piętnaście dziewięćdziesiąt.
Szminka Color Proof Margaret Astor. Pocałunki, które zostawiają ślad jedynie w sercach. Kolor, który trwa. Świat kolorów Margaret Astor.
Margaret Astor. Jak pięknie być sobą. Kup dowolną szminkę i lakier Margaret Astor, a dostaniesz gratis maskarę. Tylko w maju.
Kup film Polaroid sześćset plus, a otrzymasz album do zdjęć gratis.
Przyprawa w płynie Winiary. W nowych butelkach. O!
Kup sobie sam. Winiary, dobre pomysły, dobry smak.
Teraz dla każdego.
Prêt-à-porter. Kobieta ubrana w zapach. Nowa woda toaletowa Prêt-à-porter.
Kobieta ubrana w zapach.
Pepis bekon ma wędzonki smak, bekonem pachnie i smakuje ten pszeniczny snak.
Chrupek Pepis bekon, zaraz wędzę go. Ten z bekonem smak ma tak cudowny smak.
Pepis, tak to jest mój smak, bekonem pachnie tak, lubiący lekki smak.
Mm, Pepis.
Pepis, tak to jest nasz smak, łatwo schrupać go tak, spróbuj sam ten smak. Pepis!
Oczywiście, nikt się nie ruszy. Ale jakoś sobie radzę, nawet w najgorszych sytuacjach. Wiem, że zawsze mogę polegać na Libresse Invisible z systemem anti-leak, który zabezpiecza przed przeciekaniem. Zaufaj Libresse.
Uwaga! Oto absolutna nowość. Tampony Libresse. Komfort i dyskrecja przez cały dzień. Zaufaj Libresse.
Jakie pryszcze. Ja nie mam, on ma. Ja? On ma. Ja?
Jakie pryszcze.
Zacząłem używać i wkrótce było dużo lepiej.
Oksy działa?
Działa, działa.
Działa. Dobra, tu miałem.
To i to? Dobra, biorę. Tonik i żeloksy.
Uwaga! Oto pralka, na którą czekałeś. Oszczędna, solidna i łatwa w obsłudze. A osiemset obrotów na minutę sprawia, że pranie jest bardziej suche. Bosch. Zawsze z wami.
Cortina Schellera.
Ach, to mokka. Słońce świeci, świat uśmiecha się do mnie. Czekolada, mus, orzechy, to jest Cortina.
W białej czekoladzie czekoladowa niespodzianka. Teraz beztrosko płynie czas, teraz jest lato, teraz jest biała Cortina.
Porzeczki. Od tej chwili zaczynają się wakacje i pogodny będzie już każdy dzień. Oto Cortina Riva.
Cortina Schellera. Sam na sam. Z przyjemnością.
Natura jest źródłem zdrowia, ale skąd je czerpać? Pieczywo Waza powstaje z niełuskanych ziaren zbóż. W łusce ziarna są cenne witaminy, błonnik i mikroelementy. Ziarno białego pieczywa jest uboższe. Waza nie używa konserwantów, sięga jedynie po niełuskane ziarna i dodając wodę tworzy zdrową i smaczną podstawę kanapek. Dlatego szczerze radzę, sięgnij po Wazę i chrup to zdrowie.
Starannie wybrane i kontrolowane surowce gwarantują, że w posiłkach Gerber jest wszystko, co niezbędne Twojemu dziecku. Właściwe przeprowadzenie pasteryzacji umożliwia zachowanie wartości odżywczych bez użycia konserwantów. W miarę jak Twoje dziecko rośnie, dostosowujemy jego posiłki do wieku i potrzeb. Chcesz być pewna, że dajesz mu to, co najlepsze? Tylko Gerber da ci tę pewność.
Zanim osądzisz, przyjrzyj się bardzo uważnie. Tylko wtedy zobaczysz więcej. Wprost masz pełen obraz.